Jesteśmy przy tafli elbląskiego lodowiska Helena, gdzie odbywa się dzisiaj ogólnopolski turniej hokeja na lodzie Bałtycki Krążek. Jest ze mną pan Przemysław Siagło, sekretarz elbląskiego Wikinga, entuzjasta hokeja na lodzie. Proszę nam powiedzieć, jak przedstawia się dzisiejsze przygotowanie zawodników do dzisiejszych zawodów?
Przede wszystkim zawodnikom nie brakuje ambicji, chęci i woli walki. W porównaniu z dniem dzisiejszym, no tak mogliśmy zaobserwować, że ten rytm gry jest nieco szybszy, ale to chyba jest spowodowane tym, że po prostu sami zawodnicy już objeździli się z lodem, sprawdzili poszczególnych przeciwników. Sprawa zwycięstwa jest jeszcze otwarta i myślę, że tutaj to jest tego właśnie powodem.
Mamy do czynienia z turniejem ogólnopolskim. Proszę nam powiedzieć, jaki jest odzew drużyn z naszego kraju na dzisiejsze zaproszenie.
E, tak, turniej ma charakter ogólnopolski. E, zaprosiliśmy e, pięć drużyn z, głównie z terenu Polski Północnej, ale też z Polski Centralnej, czyli drużynę z Warszawy i z Łodzi. E, no, odzew zawsze jest fajny, dlatego że te, te północne krańce Polski są dość ubogo e, hokejowo. Tych drużyn nie ma wbrew pozorom tak dużo, tak dużo. Tutaj oprócz Oprócz Łodzi i Warszawy, no można by jeszcze wskazać na, wskazać na drużynę toruńską. E, zawsze chętnie goście do nas przyjeżdżają. E, w zasadzie odbywa się to zawsze na wymianie, na, na zasadzie wymiany. E, teraz my jesteśmy organizatorami, być może za tydzień pojedziemy do Trójmiasta, ewentualnie Torunia czy Warszawy.
A jakie są perspektywy rozwoju tej dyscypliny tu w naszym rejonie?
E, tak naprawdę trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że stawiamy pierwsze kroki. Wikingowie działają od trzech czterech lat. Liczba zawodników w, w ostatnim, w ostatnim, w tym obecnie sezonie znacznie nam wzrosła, prawie się po, po, podwoiła. Co prawda nie możemy mówić tutaj o każdym dziecku, że jest zawodnikiem, natomiast tych jeżdżących już, z których można złożyć drużynę, to jest już około dwudziestu do dwudziestu dwóch osób. To jest dużo z tego względu, że no, sport ten cieszy się małą popularnością i trudno pozyskać młody narybek, natomiast taki turniej jak ten no zawsze odbija się jakimś tam echem w mieście. Zapraszamy, zaprosiliśmy na ten turniej szkoły, zapraszamy także na naukę jazdy na łyżwach. No i według mnie idzie to w dobrą stronę.
W takim razie życzymy, aby szło to dalej w dobrym kierunku wszystko i elbląski sport, elbląski hokej rozwijał się. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.